Wercom prezentuje Kolektor danych a Sage Symfonia E R P. Każda firma potrzebuje przemyślanych rozwiązań. Tak właśnie powstała aplikacja na kolektor danych zintegrowana z systemem Sage Symfonia E R P dwa tysiące piętnaście. Aplikacja wraz z kolektorem okaże się szczególnie pomocna podczas inwentaryzacji, zarządzania magazynem, kontroli stanów, lokalizacji asortymentu na magazynie, nadzorowania prac produkcyjnych, kontroli zużycia materiału czy rozliczania kosztów produkcji. Wdrożenie aplikacji z kolektorem danych to wymierne korzyści dla Twojej firmy, takie jak oszczędność czasu, eliminacja kosztownych błędów, przyspieszenie operacji, zawsze aktualne dane. Aplikacja na kolektor danych zintegrowana z Sage Symfonia E R P dwa tysiące piętnaście to maksymalny komfort pracy. Już dziś umów się na bezpłatne konsultacje i sprawdź, co możesz zyskać. Wercom. Wdrożenia i serwis Symfonii. w w w kropka wercom kropka p l.